A teraz też niesamowicie ciekawe pytanie. Posłuchajcie. Andrzej K. tysiąc pięćset zero osiem. Mówi ojciec, że my nie mamy mocy przeklinać. Przecież mnóstwo fragmentów z Pisma mówi dosyć jasno, przynajmniej dla mnie, o mocy wypowiadanego błogosławieństwa, jak i przekleństwa. O tym, że nasze słowa mają moc. Podam tylko jeden przykład. Przeklęcie figowca przez Jezusa. Proszę ojca o wyjaśnienie. Już śpieszę. Do tego przykładu z figowca jeszcze za chwilę przejdziemy, bo faktycznie jest tak, szczególnie w Nowym Testamencie mamy kilka takich bardzo ciekawych sytuacji, kiedy się wydaje, że ktoś kogoś przeklina. Pamiętamy ten moment, kiedy Jezus z uczniami jest odrzucony przez mieszkańców miasta, a ci, a tam uczniowie pytają się Jezusa, czy mają na to miasto spuścić ogień, deszcz siarki. Oczywiście w ten sposób przywołując tę historię z Sodomy i Gomory, które to zostały zburzone, zniszczone za grzech niegościnności. I teraz tak, jest pytanie, czy to jest przykład tego, że oni chcieli przekląć to miasto, co miałoby moc sprowadzić na to miasto właśnie deszcz ognia i siarki? No myślę, że są różnego typu przekleństwa, cudzysłów, przekleństwa, które mamy, spotykamy w, w Nowym Testamencie. Mamy takie przekleństwa, które mają w sobie charakter jakiegoś sądu czy sprawiedliwości. Tak jak na przykład właśnie niejaka rzekoma kara dla miasta, które odrzuciło Jezusa i uczniów. Mamy takie przekleństwo, które wypowiada też Jezus, ale które ma charakter przede wszystkim pewnego wyrażenia konsekwencji dla tego, który się oddaje grzechowi. Chodzi mianowicie o ten moment, kiedy Jezus mówi, kto się dopuści zgorszenia jednego z tych najmniejszych, to lepiej, żeby on sobie przywiązał kamień młyński i rzucił się w morze. Nie? Pamiętacie, o co chodzi. Więc no, też można powiedzieć, że jest to jakaś forma przekleństwa. Natomiast mówi ona przede wszystkim o konsekwencjach zła dla człowieka, niżeli o tym, że jest jakieś przekleństwo, które ma moc, żeby na człowieka sprowadzić jakieś zło, jakieś fatum, jakieś działanie złych demonów. Ale potem mamy jeszcze ten przykład z figowca. Pamiętacie? Jezus widzi figowiec, podchodzi, nie był to czas na figi, a on szuka tam owoców i mówi, żeby uschło. Nie? Przeklina ten figowiec. I faktycznie potem, jak razem z uczniami wracają, to widzą, że ten figowiec usechł. I teraz tak. Jak rozumieć ten fragment? Otóż konsensus egzegetyczny, z tego co wyczytałem, mówi o tym, że nie chodzi tutaj o żaden cud.
Że jest to przede wszystkim znak proroczy. I teraz tak, mało tego, to nie są jakieś egzegezy nowe, bo one dotyczą już, one się ciągną od świętego Augustyna. Mianowicie bardzo ważny jest kontekst tej sceny. Mianowicie przedtem i potem mamy mowę o świątyni, mamy mowę o świętym mieście i o odrzuceniu Jezusa. Czyli to, co robi Jezus, tak de facto jest gestem profetycznym, nie? Czyli jest to jakby takie przekleństwo, cudzysłów, profetyczne, które ma wyrazić to, że naród, czy że świątynia, która dotychczas rodziła owoce, teraz jest bezpłodna, nie wydaje owocu i powinna uschnąć, i że pewnie uschnie. Więc innymi słowy mamy różnego typu przekleństwa. Mamy takie przekleństwa, które dotyczą gestu profetycznego, mamy takie przekleństwa, które dotyczą konsekwencji grzechu, ale też takie, które dotyczą niejako sprawiedliwości. Ale czy ja mogę pomodlić się nad kimś, żeby nad tym człowiekiem wyniknęło jakieś zło, żeby go coś opętało, żeby go coś trafiło? Katechizm Kościoła katolickiego mówi, przywoływanie imienia Bożego w przekleństwie jest grzechem. I teraz co to oznacza? To oznacza, że ja nie mogę dysponować mocą Bożą, żeby komuś się wydarzyło jakieś zło. Ja nie jestem dysponentem mocy Bożej. To nie jest też tak, że istnieje dwóch bogów, że jest Bóg dobry, Bóg Jahwe i że jest Bóg zły, który ma złą moc. I teraz w przekleństwach my dysponujemy mocą tego złego Boga, nazwijmy go sobie demonem, a w błogosławieństwach dysponujemy mocą dobrego Boga. Otóż nie, my wierzymy w jednego Boga. To nie jest yin i yang. Jest tylko jeden Bóg, jest tylko jedna moc. Co za tym idzie dalej? Ten, to przekleństwo, to czy ja mam jakąś moc, żeby człowiekowi zaszkodzić jakimiś mocami demonicznymi, żeby na niego rzucić urok? Otóż nie. Przekleństwo przede wszystkim uderza we mnie samego, w tego, który przeklina. To nie jest tak, że ja biorę demona i rzucam w człowieka, bo ja nie mam takiego pistoletu w ręce. Kiedy przeklinam, to tak naprawdę uderzam w siebie samego i swoje serce zanurzam w ciemność. Swoje serce oddaję złemu duchowi na jego pastwę. Przeklinanie de facto jest grzechem. Jest grzechem nie tylko przez to, że, że ja mogę komuś zrobić krzywdę, bo go przeklnę. Jest grzechem przede wszystkim przez to, że jest jakimś elementem uzurpowania sobie władzy nad dobrem, nad złem. A pamiętamy, że to się odzywa nam fragment ze Starego Testamentu, z Księgi Rodzaju, gdzie człowiek w ogrodzie rajskim chciał decydować, co jest dobre, a co jest złe.
Więc to jest, dlatego przekleństwo jest grzechem. Nie dlatego, że ja dysponuję jakąś złą siłą i jest grzechem dlatego, że ja mogę drugiemu człowiekowi zaszkodzić. Jest grzechem dlatego, że ja uzurpuję sobie władzę, która do mnie nie należy. I najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Jesteśmy powołani do tego, żeby błogosławić. Błogosławieństwo jest modlitwą nad kimś. Jest pragnieniem dobra dla tego człowieka. Yy, więc błogosławmy, a nie złorzeczmy. Jeżeli mamy kontakt z osobami, które nam zaszkodziły, jeżeli jest jakiś złoczyńca, ktoś ci wyrządził zło, to ty też go nie przeklinaj, bo pamiętaj, że najważniejsze przykazanie, które nam zostawił Jezus, to jest to, że mamy modlić się za tych, którzy nas prześladują, a nie ich przeklinać. Wszystkiego dobrego, wierzę więc myślę. Do zobaczenia. Pa!